Witajcie. Chciałem poruszyć jeden temat, który nurtuje Was i mnie, bo chyba od zawsze, odkąd zajmuję się akwarystyką, a więc kupowanie skalarów do małych zbiorników. Jestem stanowczo przeciwny kupowaniu do małych akwariów. Dlaczego? Po pierwsze, to jest potężna pielęgnica, jeżeli jest dorosła. Potrzebuje dużych zbiorników. Kiedyś książki podawały, że minimalny zbiornik to jest trzysta litrów. E, dzisiaj zmniejszono to ostatnio, być może na przestrzeni kilku lat, e, do dwustu litrów. E, nie wiem dlaczego, być może dlatego, żeby się po prostu więcej ich sprzedawało. Jest to piękna ryba, owszem, ale jak wspominałem wcześniej, jest potężna. Nigdy nie sprzedam w swoim sklepie ryby i nie sprzedałem e, skalara jakiegokolwiek odmiany, z jakiejkolwiek odmiany do zbiornika poniżej dwustu litrów, co i tak dwieście litrów jest dla mnie minimum. Zbiorniki typu pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt centymetrów e, wysokości przy ponad stu centymetrach to są właściwe zbiorniki. No i wiadomo, że tutaj im mniejszy, no to wchodzi w grę jedna para, a im większy zbiornik kilka. Na sześćset litrów do kilku par to jest moim zdaniem maksymalna liczba i, i zagęszczenie. Owszem, pomijawszy inne ryby, tak, które możemy dopasować. Dlatego nie proście nas, żebyśmy sprzedawali Wam do malutkich akwariów e, skalarów. Tego nie uczynimy w trosce o dobro zwierząt, które mamy na uwadze.